Witam wszystkie cienie, z tej strony N trzy C R O i zapraszam was wszystkich na kolejny materiał, kolejny odcinek, już czternasty z naszej serii z gry Rimworld na tej, na tym bezludziu. Ostatnio z, z, zrobiliśmy farmę bagiennego ziela. Wy, wymyśliłem na poczekanie, ale wiecie chyba dobrze. Nagrałem to jeszcze przed wrzuceniem tamtego odcinka, ale to mech. Oraz zrobiliśmy generator, który jeszcze nie jest podłączony, ale to, to w swoim czasie. I tak gdy się, no, między odcinkami pobawiłem się tym. Ten Koromaru to jest mech. I tak patrzę, patrzę, patrzę. Kurde, gdzie jego pokój można dać? No i tak patrzę, że coś mi tu nie wyszło. A więc plan na dziś. Zrobić korytarz tu. Tędy korytarz. Tak. I dokończyć to. Plan na dziś. Tak więc po, no. Oczywiście zapraszam wszystkich, wszystkich do lajkowania, subskrybowania tego kanału oraz do innych pierdół, które, które oczywiście inni youtuberzy każą, żulą. Ale to, to no. Już bez zbędnego gadania. Nagrywaj się, nagrywaj się, dobrze, dobrze, dobrze. A już bez zbędnego gadania lecimy z grą. Można z dwójką na razie. I dobra, Koromaru czyści, dobra. I myśli, może tak na dwójkę. Na jedynkę może. Tak teraz jeszcze myślę. Tak dosłownie przed sekundą się w to bawiłem. I prądu nie ma. Jezu, Davis. Nie buduj, tylko tym się zajmij. I will help you work inside their area if they are skilled enough. You can disable this phrase in the mod options. Okej. No co? Dozwolona strefa goście. Może być tak, tak. Może do kuchni by ich zapisać. Pyk. Tu. Przy tym. Tu. Pyk. O.
Prąd, róbcie prąd, Davis, nie rób kurwa tej cegły, tylko rób to. Ścinaj mnie to, róbcie te kable, cholera jasne. Niewielkie załamanie, czy... Czemu? Co, co tobie co? Lekko boli. Gnijące zwłoki. A, to, to, to. A, do mech. Yy, można jakieś obszary, które usunie obszary rozszerz. Fuck. Ok. A, są to rękawiczki. Koromaru, bierz rękawiczki. Takie ładne, tak, takie o, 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 o. Do roboty. Co mi wpieprzasz, bambino? E. Gnoju. Ty kurde ty. Dobra, więc... Zbudowaliście mnie to? Podłącz, podłączone do radio... Tak. Okej. A więc przydało się to coś. To coś tak. Free sewing. Okej. Hmm. Na razie starczy. Proszę mnie to... Poszli nie z tym. Rozbierz. Hmm. I jak teraz patrzę, to tu trochę zepsułem. To, nie, po prostu dałem za dużo drzwi. Ale to... Ale to my. Można dać złoto ze srebra z metalu. Meteoryt? Gdzie? W zwłoki? A. No kurde, mój pier. Ale co, srebro. O tyle dobrze. Ale kurde, no. No, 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 no nie. No wszyscy śpią. Koromaru nie wiem gdzie śpi. Gdzieś. Dobra, na razie to nie, to będzie Koromaru. Idź tu. Odprężasz się społecznie, tak? Jak tu? A, no tak. Yy, zasilanie. Tu nie ma kabla. No tak. Dlatego chciałem to wykopać. Kopcie. Duże ryzyko. Czemu? Co znowu? Lecko boli, brak rozrywek, wszystko, bla. Kurwa, zrobiłeś tu arcydzieło.
<sighs> To jest bardzo potrzebne dla stołu. Tak. Już ty gnoju mały ty. No to dobra, róbcie to szybko. Boże, moje jedzenie. Reksiu. Gnoju. Ej, ale tak, obszary. Tutaj zarządzaj strefami, sklep. Ale nie za dużo. Sklep. Co trzeba odwrócić? Oboj. Wszystko jasne. Kurde, dobra. Sklep. Tu. Tutaj mo-, może biec sklep. Hmm. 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 I na przykład sklep może być jeszcze tu. Moje jedzenie będę sprzedawał. Spoko. House, gość, e, sklep. I już. Tu jest na handel gnoju. Jak chcecie jeść, to macie tutaj jeszcze boj. Zróbcie mi ścianę. Jedno raz. I zasilanie. Jest prąd, jest prąd. Teraz tylko um, to było w meblach. Lampa, lampa jest tutaj. Dam jedną tu, drugą tu. Okej. Duże ryzyko Koromaru, co znowu? Już niewygodnie. Jedzenie bez stołu. Dzbanie tu masz stół. Wspaniały jeszcze. Dobre krzesła. Wspaniałe nawet krzesła, a ty nie jesz. Wiem, że zwłoki. Przeżyjesz. Gnoju. Co masz? E, węża morskiego. E, okej. Okay. O, dobrze, działo lecznicze. Jej. Możliwość uratowania nie. Peminka jeszcze zostawi. Najsik. Za jeden rok się zepsuje dopiero. Moc Peminkanu. <laughs> Najlepsze. Dobra. Tak więc dajcie mi la labo. W tym miejscu. Obsesja złoto Koromaru. A, na zioło. Yy, zresztą powiedziałeś zwłoki. To po co tu gnoju chodzisz?
Kogo mam jakiegoś... Tylko po, pociachasz, więc nie. Boj. Um. Tak. E, najwyżej będę cię leczył. Najwyżej. Jeszcze jest, jest dobrze, nie jest naćpany. Proszę cię. Trzeba będzie zrobić jedną rzecz to szybko. Tak bardzo szybko. No dobra. Jo. Jest oczyszczony, jest oczyszczony. Dobrze. Wyczerpanie. Wykroić kapsuły. Buty. Buty. Tak. Buty. O tak, tutaj jest zapomniałem dodać zlecenie. Ehm, tak, rób to bez końca. Mhm. Więc więcej będzie jej. To wygląda dobrze. Potrzebujesz projektu do badań. Oczywiście badania. Już trwa mi więcej. Jej. Fishing dust i hydroponika. Eee, tutaj potrzebuję jakieś tam wieżyczki obrony zrobić, tam się nie chce. Dogset. Co to robi? Stara ranu zwierząt. Protezy. Weapon assembly. Okej. Tak więc... Telewizory. Rób mnie to. A ile by... Dobra. Szpital, ile? Tysiąc srebra. Dużo. Hmm. Ale no chyba dobrze mi to wyszło. No tak. Chyba tym się zająć. Już, już, już. Tak więc może kompleksem, gdzie będą baterie, zrobię gdzieś indziej. Kurde. Nie wiem, tu. Tak więc... Kopcie mnie. Nie wiem, tu. No zrobimy jakieś takie na razie przejście.
Czy tu trzeba będzie jakoś ładnie zagospodarować? Tak więc tak, to może zróbmy. Tak. O, a na razie tak. Będziemy mieli co kopać. I okej. trzydzieści żarcia. Minus cztery w końcu, dobra. siedemnaście stopni na zewnątrz. Fuh. W końcu. Co, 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 co ty tu robisz? Koromaru, a ty, ty czyści piasek. Obszary domu usuń. To nie jest dom. Tu nie jest dom, masz takie duże, nie jest potrzebne. Tu nie jest dom, dobrze. Poszli mnie z tym. Znaczy inaczej. Obszar domu jest tylko tutaj, o. To. I już. Em. Co wy co robicie? Ubrania. Nie. Ubrania tu nie pójdą. Em, powiększmy to może. A jakieś tam parę kafelków gdzieś tak. Więcej miejsca zawsze na propsie. Już Davis ładnie kopie. Dobrze, metal jeden, tak gdzieś, nie wiem. Nie, nie patrzyłem. Dobra, nie no. Dziś mamy niedzielę. No i dziś już, nie wiem, kolejny raz już mówię, nie wiem. Nie pamiętam, dobra pamięć jak zawsze. No jestem ministrantem. No i czasem, no... No warto być ministrantem, ponieważ z tego są czasem nawet śmieszne historyjki. Jak na przykład ta, gdzie, no... Ej, czytaj, z łącznie z moim kolegą stałem się aniołem. Tak. Nie wiem jak, ale... He, w kościele mieliśmy Ewangelię no, na, na temat... Na temat, no właśnie, jak Jezus pokazał się człowiekiem, znaczy, jak człowiekiem, Bogiem, przed Piotrem, Jakubem i Janem. No i że szaty stały się białe, że ogólnie jego twarz stała się jasna jak słońce. I takie tam. Już nie pamiętam.
Ach, jestem chrześcijaninem. Kurde, co ty jeszcze robisz? Poszli mnie z tym. Rozbierz. Jo. Ładnie to jest. No, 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 no i? No i co? No i to, że... Tylko czekajcie, podrapię się, bo co będziemy... Kurde, jasno. No. No i tam, no, przemienił się ogólnie, żeby zwą- nie zwątpili, ale i tak dwójka z nich zwątpiła. Więc ogólnie profit. No ale, no, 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 no. E, kazanie było inne niż zwykle. Ponieważ, no, w moim kościele chyba tak jest, nie wiem, nie wiem, czy jest tak w innych. E, czasem e, ksiądz proboszcz, no, ksiądz albo ksiądz proboszcz, e, proszę dzieci, aby przyszły do, e, no, pod ołtarz i co im ten, mm, aby im to wyjaśnił, całą tą Ewangelię i, i czytania. Tym razem było inaczej. Ksiądz wszedł na, no, wszedł na nowy poziom. Postanowił pobawić się w teatrzyk. Ale nie, znaczy no taki quiz, quiz house plus teatrzyk. O tak to bardziej powiem. No. Skończyło się, no, no i tam pytają, że gadają, takie tam. Nagle ksiądz mówi, a dobra, teraz się po, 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 pobawmy, pobaw, kurde, pobawmy w jedną rzecz. Potrzebuję i, i, jednego chłopczyka, który byłby Jezusem. Mm. O. Który byłby Jezusem, co my tu mamy rękawiczki? Nie, nie potrzebuję ich. Zdech. Dobra, co tu się stanęło? Wy się, ty się wykrwawiłeś, czy co? Odgryzione... A! Wargy. Okej. Ładnie się wykrwawił. No i no i no i... Jakiś tam mały chłopczyk podniósł rękę, czyli było wielu chętnych, jak, jak zawsze. No ale z tego, z tego powodu, że e, był mały chłopczyk i on podniósł rękę, to ksiądz ustąpił mu miejsca, no, znaczy no ustąpił i on po prostu go wybrał.
I no, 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 no. Wybrał go. Chore. No i dał mu szaty, ogólnie go opisał, żeby się uśmiechał, że jest fajnie i żeby wybrał e, apostołów Piotra, Jakuba i, i, i Jana. No to wybrał, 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 no i spoko. No i tak to, że byłem, e, znaczy ogólnie pod ołtarz e, z jednej strony były e, małolaty, dzieci, dziewczynki, z drugiej strony byli aspiranci i ministranci młodsi. Młodsi, ponieważ no po, oni poszli, a starsi, czyli ja i mój kolega, no zostaliśmy na, na swoich miejscach tam koło księdza, gdy jest, znaczy no, jest krzesło tam, znaczy jest tron ten księdza, gdzie siedzi ksiądz i obok są takie dwa siedziska, gdzie są ministranci lub inni księża. I tak też nie było innych książ, rząd, księdzów, księciuniów, o, tak to ładnie powiem. No to my tam sobie usie- usiedliśmy. No i tak patrzymy, patrzymy, co tam się dzieje. No i nagle ksiądz mówi do Jezusa, w cudzysłowiu, w cudzysłowie, żeby usiadł na tronie. No, już wiem, gdzie jest tron. No i ten usiadł, no i tak, kurde. No i nie wiem, co mam powiedzieć. No i tak wyglądamy, tak, ma jakiś tam małolat, wygląda na pięć lat, sześć, siedzi sobie, patrzy. Dwójka ministrantów tych starszych sobie siedzi koło niego. Pod naszymi nogami jeszcze są, siedzą aspir... <clears throat> aspirant oraz dwie dziewczynki. Nie pytajcie się czemu, ale ksiądz tak. No dobra, gin. Wark. Jezus nie da. Au. Coś, coś, atak. No. Najsik. Davis. Co robisz? Nie rób tego. Pora typa rozstrzelać. Haker. Chodź tu. Będziemy Lamusa rozstrzeliwać. I na raz. I przy okazji sprawdzimy, jak nasza linia Maginota w wersji biednej się sprawdza. X D dobrze. No i dead. Pff.
To było szybkie. Kurde, do, dobry strzelec. Ale pyskacz, żądza krwi, do, dobry. Strażak jeszcze. Dobry, dobry. Tak, fire... Nie, Firekeeper to jaki to strażak? Ja pieprzę myśl, Stanisław myśl. N3cro0o. <laughs> Tak, mam na imię Stasiu, jak, tak jakby co. And took his responsibility very seriously. No, że no, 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 no ten strażnik, jak to było w Grecji, nie wiem, Hestia. Zgraja, boy, najgorzej, ale taki cienki jest. Umrzyj. Finish off. Nie oberwali. Najsik. Ładnie poszło. To, to jest dobra miejscówka. Bardzo dobra. Dobra, umarła se. No to dobra. Na czym to ja tak e, usiadł sobie i tak się, no tak śmiesznie wyglądałem. Nagle ksiądz mówi, niech, na cały kościół. E, niech zobaczcie na, niech zobaczcie na Jezusa, jak to mniej więcej wyglądało. Znaczy inaczej. Jak on to powiedział? E, puśćmy na jedynkę. E, jak on to powiedział? Cholera. Damny. E, architekt, struktury, ściana z piaskowca. Znaczy to... Nie, ty... I teraz proszę Państwa zobaczyć. Nie. Znaczy jak to było? No ogólnie powiedział, już nie pamiętam jak to było, powiedział, że na cały kościół, żeby zobaczyli jak to mniej więcej wyglądało na górze Tabor. Tabor, tak. No i no, cały kościół tak trochę ej, podśmiechuje, taką małą, małą bekę z tego. <laughs> No i taki, no ogólnie by też mieć tego bekę. Ale... Ach, ksiądz I Q dwieście miał pomysł, jak zwykle. Geniusz. Ale dobra, umiera za trzy godziny. Dajcie kuszę. Roze-, rozebrać typa. Nie buduj, tylko rozbierz. E, flat screen, telewizor, ok. Boy, już o tego. A no tak, to przecież sto stopni. Architekt, e, meble, pyk.
Dla więźniów Davis. Weź go tam, uwięź. Pyk. Póki jeszcze tego nie zrobię, to mogę tam go przytrzymać. Przydało się to. Zostawcie, tylko nie ruszajcie. No i perfekcyjnie. On tutaj umiera. Zdechł. Proszę go spalić natychmiast. Spalić gnoju. Nie ma tu pal, pal zwłoki? No mam pal zwłoki. Jesus. Tak, na zwierzęce, tak. Pozwalaj. Dobra. Koromaru. Proszę spal te zwłoki. Nie, ty, a ty to robisz, to spoko. No i tam... Pff, jak to wyglądało, no i nagle krzyczy. Znaczy no nagle mówi ksiądz, że... Znaczy no tam, że jak Jezus, no jak aniołowie, czy nie było aniołów, ale on wymyślił, że byli aniołowie, no i no, no, no. No i chwastałem się aniołem. Przy okazji zostałem wyśmiany przez cały, raczej... Tak, wyśmiany przez cały kościół. Fajnie. <laughs> Ogólnie polecam, polecam takie zagrania. Like dwieście ksiądz. Jak z miłej zabawy wyśmiać, <laughs> kurde, starszych. Jeszcze jak. A Puma, boj. Dobra, sprawdźmy, dobra. Tak na koniec. Gdzie nie śpi. Chodź tu, gnoju. Pora typa rozstrzelać. Rozstrzelaj typa. Bij, bij, dobrze. Zobaczmy, jakiś by snajper. Już. Już. Jaki siebie snajper. Dawaj. Pokaż swoje skille. Snajpera. Mózg. Najsik. Nie, czemu nie? Dobra, po psychice już to przyjechało. No to dobra, no nawet, nawet dobra, broń dobry snajper. No i, no i kończąc historyjkę i kończąc ten odcinek, no. Chyba się wam ogólnie spodoba ora, historyjka oraz więcej tego, ja tego nie potrzebuję, guys.
Jezus. Dobra, pozwólcie spalić te zwłoki. Tak, tak. Tak. Ty jest szczęśliwy, ty jesteś szczęśliwa. Nie będziesz, będziesz palił. Dobra, palisz zwłoki, tak? Pal zwłoki, dobra. No i w takim <laughs> miłym, pachnącym wręcz e, zakończ-, no, rzeczą taką pachnącą, taką dobrze pachnącą rzeczą zakończę w tym momencie ten odcinek. Zapraszam was wszy-, wszystkich do, o, no, abyście poczekali na następny odcinek. No, może będzie za dwa dni, za trzy dni, albo jutro, albo nie wiem, za tydzień. Zobaczycie, kiedy będę miał czas. Tak więc trzymajcie się do następnego. Cześć.